Jak to dobrze, że zrobili tą sobotę i niedzielę, że można odpocząć. <laughs> Bo człowiek jest taki głupi czasami za tą robotą. Jeszcze jak ma remont w domu, to on by zapierdalał na okrągło. A tak to można odpocząć i tak jest to w dobrym takim tonie, żeby dać se luz. <laughs> Bo jeszcze niedawno, jak tutaj się wprowadziłem, to kurczę, robiłem po dwanaście, po czternaście godzin po prostu, żeby nadgonić wszystko tak szybko, żeby po prostu w miarę coś było. Hmm, zresztą wczoraj też dwanaście godzin. No, zeszło wszystko, tak dużo roboty było. No ale cóż, jak człowiek chce ładnie mieszkać i mieć fajnie, no to... A nie w norze. <laughs> A teraz słoneczko i po prostu odpoczynek. A jak ty, co tam robisz ciekawego, co? Przyznaj się. Czy już sobie odpoczywasz, czy jeszcze zapierdalasz? <laughs> Czy kreujesz sobie jednak życie niewolnicze i zapierdalasz bez przerwy gdzieś? No, o, o, pod warunkiem, że nie pracujesz gdzieś w jakichś służbach, albo gdzieś na kolei, albo w autobusach, no takich potrzebnych branżach, gdzie po prostu no, trzeba pracować, nie? W weekendy. <laughs> Wszystkiego dobrego ci życzę, kochany, kochana. Ja już znikam. Pa.